Powiedz mi, a bardziej nie mi, tylko kobietom, które oglądają, czy to jest coś, co można unieść? Bo po pierwsze mogę ci pogratulować, bo to podejrzewam kamień, który nosiłaś. Nie wyglądasz na smutną osobę dzisiaj, więc mogę ci pogratulować, bo to jest chyba menhir, który trzeba nosić, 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 nosić i nosić.
Tak, zdecydowanie jest ciężko, natomiast wydaje mi się, że łatwiej jest mi o tym mówić, bo były to straty na wczesnym etapie.
Mhm.
Ja też chodziłam do terapeuty, do dwóch terapeutów nawet i jakoś poradziłam sobie z tą stratą. Rozmawiałam o tym z mężem i mówiłam o tym po prostu i dzieliłam się tymi emocjami z innymi, więc udało się. I nie mam żadnej uniwersalnej rady, bo każda kobieta będzie inaczej to przeżywać i każda ma inne wsparcie też rodziny, nie każda.
Czy partnera, no bo wiadomo, że to jest chyba najważniejsze, no.
Dokładnie, tak, ale zdecydowanie da się z tego wyjść.
Mhm.
No tylko właśnie potrzeba czasu i potrzeba sobie dać czasu i jakby nie uciekać od tych emocji.
Dużo trudniejsze, albo gdzieś w podobnej lidze trudności jest decyzja, podejrzewam też o tym, że staracie się o kolejne dziecko. Czy możesz powiedzieć, jak wyglądała wasza rozmowa na ten temat? Bo podejrzewam, że to cięższe niż dwa pierwsze poronienia, to decyzja, że podejmujemy ryzyko, no bo to chyba mówimy o podejmowaniu ryzyka już stricte w znaczeniu tych słów.
Tak, po pierwszym poronieniu daliśmy sobie więcej czasu, bo to było około pół roku. Potem podjęliśmy decyzję, że jednak dalej próbujemy i paradoksalnie po tej drugiej stracie było mi łatwiej przejść do myśli o kolejnej ciąży, bo pomyślałam sobie, ale przecież co się zmieniło od momentu, kiedy postanowiłam pierwszy raz zajść w ciążę, drugi raz zajść w ciążę, no próbujmy.
Mhm. A miałaś wyznaczony taki limit, że dobra, jak teraz nie wyjdzie, to już nie?
Nie, nie wyznaczałam sobie takich limitów.
Super. Mhm.
Miałam otwartą głowę na wszystko, co przyniesie los. I nie rozmawialiśmy o tym tak
Na poważnie, po prostu, okej.
jakby na poważnie. To nie było tak, że siadamy i rozmawiamy, tylko po prostu wiedzieliśmy, że chcemy mieć dziecko, nie lubię tego określenia, że chcemy powiększyć rodzinę, że chcemy kolejnego członka rodziny, tak, dokładnie.
To ładne. Mhm. Zawodnika w drużynie.
No i to się wydarzyło.